No, kochane moje misiaczki, wszystkie są?
Tak.
Przyjechaliśmy na piknik i kurczę, trzeba chyba sprawdzić, czy nikogo nie brakuje. To tak, odliczamy. Y, ty, córunia moja, w sukieneczce jesteś? Jesteś?
Tak.
Jesteś? No to pokazałabyś się. O, wszyscy się przewracajcie, pewnie, pewnie, już się przewracajcie.
<laughs>
Lepiej byście sobie tutaj usiedli, bo my będziemy tutaj teraz mieć piknik przecież, no.
Ej.
No to każdy na swoim miejscu. Albo będzie stał, albo będzie siedział, albo będzie leżał. Ale czekajcie, bo ja nie wiem, czy wszyscy tutaj już są. E, ciocia Danusia jest?
Tak.
Jestem! E, cio- ja jestem ciocia Krysia, więc jestem też. Dobra, i ja jestem Zenek, więc jestem. I ja jestem mały Tobiaszek, jestem. I mamy jeszcze ze sobą maluchę, ale nikt nie wie, jak one się nazywają.
Ja, ja, ja jestem Chloe, a ja Zoe.
No tak, bo to są prawie bliźniaki, więc Chloe i Zoe, no ale i tak nikt nie pamięta, czasami na nich mówimy sami, Pam, czasami, no różnie. Niech będzie, chłopczyk i dziewczynka w każdym razie. Jak się przyzwyczaimy, to będziemy im po imieniu mówić. I słuchajcie, przyjechaliśmy na piknik, więc co?
Ja rozkładam dach.
Tylko musisz tutaj w tą stronę porozłożyć.
Dobrze.
No, dobra, i co będziemy na tym dachu robić?
A teraz pokażemy widzom gadżety.
A, no to dobra, to to jest też doskonały pomysł.
Dobrze, tutaj mamy.
Tylko czekaj, Zenka trzeba wynieść, bo on się nie umie zachować w ogóle. Zenek, słuchaj, ty idź do samochodu sobie posiedź, bo ty nie chcesz stać w ogóle. Ja też pójdę do samochodu, dobra.
Zaraz trzeba im gadżety pokazać, a one są na siedzeniach.
Aha, o nie, to wszystko źle. Dobra, no to wyciągamy misiaki z samochodu. I proszę bardzo, prezentuj te gadżety, one się tutaj prześpią na dachu.
Tu, tutaj mamy takie krzesła.
Co tam jest? Takie krzesło, tu musisz niżej dać.
I, i dzie- dla dzieci jest niebezpieczne jechanie tutaj, więc
Więc tutaj są pasy, pokaż.
tak,
A, jaki gadżet! No to ekstra, tutaj są dla maluchów.
tak jest tam. Na, spe- na specjalny piknik
Mhm. Ale mamy tu bałagan z tymi misiami.
jest taka deska i można
O, super!
zrobić stolik.
I teraz do stolika mamy tutaj y, coś do siedzenia też. No ekstra. No i co jeszcze?
Tak.
Wow, zepsułam coś.
Tutaj mamy specjalne miejsce na kup. Nie, nic.
Na kupę?
Na kup.
Pokaż ten stolik tutaj, daj, żeby wszyscy go widzieli.
Na kup. To się tak robi.
Ach, to się tak robi. Dobra, no ale czekaj, bo już Sam i Pam, czy tam Zoe i Chloe, nigdy nie mogę zapamiętać, jak oni mają na imię.
Zoe i Chloe.
Oni chyba są głodni. Mamy coś do jedzenia?
No tak, ale trzeba jechać na piknik. Zaraz nie urządzimy go tutaj.
No tutaj go urządzimy, bo tak przeniesiemy się w czasoprzestrzeni, bo inaczej to nasi widzowie by nic nie widzieli, więc musimy tutaj zrobić piknik. Proszę, wjeżdżaj z tą walizką piknikową.
O nie, zbiera się huragan.
Ja już huragan, jak ja jeszcze nie widziałam, co jest w walizce piknikowej. Dawaj tą walizkę najpierw, poczekamy, aż ten huragan tu przyjdzie. Co tam jest w środku? Pokazuj.
Ja mam taką.
Ja chcę jeść, ja chcę jeść, ja chcę jeść. Głodny, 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 głodny. Szybciej, szybciej, szybciej.
<laughs>
O nie, ale oni się wleką. Normalnie nie mogę.
Dobra, talerz dla ciebie i dla ciebie.
Tak, tylko dwa talerze będziemy jedli ze wspólnie.
Co ty chcesz? Myślę, że chcesz tego.
O, nadgryziony hamburger. Uwielbiam takie nadjedzone jedzenie. Super.
Ty masz rogala.
Okej.
Macie tu po napoju.
Super, dziękuję.
To jest Pepsi, wasze ulubione.
O, dawaj, dawaj Pepsi, ja się tutaj dawaj.
Nie, to, je, to jest twoje.
A, jakiś sok pomidorowy?
To nieprawda.
No nie wiem.
A ja mam Pepsi.
No wiesz co, taki maluch nie może pić Pepsi. Ja będę pić Pepsi.
Ja, nie, zaczekajcie, mam, ja mam herbatę, herbatę.
Herbaty. To kto ma Pepsi?
Siostra ma Pepsi.
To ona jest za mała.
Nie ona, tylko ona, starsza od ciebie.
No to dobra.
Ty co masz hamburgera?
Dobra. A kto w ogóle zamawiał żółty ser?
Ja.
Aha. No to dobra. Dobra.
Dobra. Teraz naprawdę tam jest huragan.
Słuchajcie, nie, jeszcze czekaj chwilę, zdążymy. Ten huragan jest jeszcze dopiero w Londynie, strasznie daleko. Gdzie tam do Putuska? Yy, słuchaj, jemy teraz, jemy, jemy, mniam, mniam, mniam i bawimy się w głuchy telefon, dobra? Ja podaję hasło, uwaga. No, Zoe, Chloe, co tam wam wyszło?
Szczypiorek!
O, proszę, jakie maluchy mądre, dobre, to teraz w drugą stronę dajcie hasło. Co? Czy ja nic nie słyszałam? Nie, ja nic nie słyszałam.
<laughs>
Dobra, coś tam wiem. Mama, słuchaj. Serpentyna.
Serek!
A serek, ta wiecznie głodna jest, to wiecznie jej się serek marzy. Dobrze, zjesz serek później, ale jakie było hasło?
Serek!
No serek dam ci za chwileczkę, ja się pytam, jakie było hasło.
No właśnie, to był serek, to hasło.
Ojeju, bym w życiu bym się nie zorientowała, no jak serek na hasło, no co, kto to takie wymyśla rzeczy, no dobra.
<laughs> Dobra, teraz i Chloe, to się zamienimy miejscami.
To już nieważne, Chloe, Zoe, Noe, no.
Dobra, wymyślam.
Dobra. Ale czekaj, nie opowiadaj mi, jak było w przedszkolu, tylko mi powiedz, jakie było hasło.
Strasznie długie to hasło. Słuchaj, mama. A, bardzo mądre hasło. Rośliny strączkowe.
Pajączyca!
Pajęczyca. Co to w ogóle jest pajączyca? Chyba w ogóle nie ma takiego słowa. Chyba... W...
Gdzie dają
Dobra. Chyba w ogóle nie ma takiego słowa jak pajączyca. Jest pajęczyca. Oto maluchy.
Dobra, teraz ja jeszcze raz wymyślam.
Nic nie umiecie. Ty jeszcze, maluchu, jeszcze raz?
Jeszcze raz. Tak.
Dobra, to powiedz swojej bliźniaczce.
Zajączyca.
A ta znowu, że śniadanko, że na polko, że angielski. No nie. Hasło mi podaj, a nie opowiadaj mi, jak było w przedszkolu. O, chyba mam hasło. Słuchaj, mama. No to dobra, czekajcie. Oto wielka chwila prawdy. Czy ja zrozumiałam króliczyca czy zajączyca?
Tak! Zajączyca.
A, w zasadzie to takie podobne.
Jeszcze, jeszcze raz.
Jeszcze raz? Dobra, no dobra, niech <laughs> będzie jeszcze raz. No. No. Dobra, to ty sobie poopowiadaj o tym przedszkolu, ja się prześpię. W międzyczasie, jak dojdziesz do tego, co chcesz mi powiedzieć, jakie było hasło, to mnie obudź. O nie, i znowu, że zupa pomidorowa niedobra była i znowu ktoś wylał. O matko, nie mogę normalnie. No dobra, a hasło?
Jeszcze.
O, patrz, zasnął. Dżemkę ma chyba. No to ja zgaduję hasło. Przedszkole. <gasps> Dobre hasło?
Źle! Serek!
Znowu serek, znowu się im chce jeść. Głodomorki moje. <gasps> Patrzcie w niebo! Huragan! O nie! Co teraz? Ratuj się kto może. Dobra, dobra, całe jedzenie do samochodu. Koszyk pakuj. O nie, o nie, o nie. M- musisz bliżej uciekać. Co ci się dzieje? A, kręcisz się w trąbie powietrznej. Dobra, czekaj, zawołam Zenka na pomoc. Zenek, Zenek! Już, ja mam supermoce, wyspałem się. Kto zginął? O, ten mała w różowej pieluszce. Już po nią biegnę. Już jestem, już ją uratuję, już ją uratuję. Już, już, już prawie jesteśmy na miejscu. Prawie jesteśmy na miejscu. Dawaj, mała, pokaż się. No, nadchodzisz. No, chodź tutaj, chodź. Uratowałem ją, patrz.
Ja już nie mam siły jej ratować. No i wszystko dobrze się skończyło. Tornado odeszło w dal do Nowego Jorku, a my dalej serek.
Do...
Patrzcie się, dzieciak nam usnął, obudźcie trochę go. Halo, małe, musisz tutaj...
M- Mogę jeszcze jedno hasło?
Nie, już dzisiaj jesteśmy zmęczeni, poza tym już maluch, patrz, on ma cały czas dżemkę, wszędzie ma dżemkę, patrz co robi, no widzisz?
Nie, ja też, ja też. Ja.
Dobra, a nie, no nie róbmy bałaganu. Dobra, teraz tak, to co zawsze, moi kochani, mama powie, bo mama jest zawsze najmądrzejsza.
Pani?
Co ty robisz tu?
<laughs>
No to razem ze mną. Co chcesz powiedzieć?
Subskrybujcie nasz kanał.
Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i emotkę w komentarzu, buziaki, pa pa!
Górę. <laughs> Pa!